Szczycieński klub Kyokushin Karate ma już dwadzieścia lat. Z okazji tego jubileuszu karatecy zorganizowali uroczystą galę, na której zaprezentowali swoje umiejętności, a także zaprosili do pokazów zaprzyjaźnione kluby innych sztuk walki. Gala miała miejsce dwudziestego dziewiątego września w hali imienia Huberta Wagnera. Zgromadziła wielu przyjaciół, sponsorów, byłych i obecnych członków klubu.
Nie prowadzimy takiej statystyki, a śmiem twierdzić, że możemy w tysiącach liczyć tych ludzi, którzy przewinęli się przez nasz klub.
Honorowymi gośćmi gali byli posłowie na Sejm Beata Bublewicz i Ryszard Kalisz. Beata Bublewicz przeczytała list gratulacyjny od prezydenta R P Bronisława Komorowskiego skierowany do prezesa i członków Szczycieńskiego Klubu Kyokushin Karate. Ryszard Kalisz w imieniu minister sportu Joanny Muchy uhonorował Piotra Zembrzuskiego brązową odznaką za zasługi dla sportu. Gratulacje płynęły też od burmistrz Szczytna.
dwadzieścia lat to wspaniały jubileusz. Ja gratuluję wszystkim działaczom sportowym działającym w, tej, w tym klubie. Oczywiście gratuluję też zawodnikom, bo oni osiągają wielkie sukcesy i w kraju, i za granicą, promują nasze miasto, ale to jest jeszcze bardzo ważne z innego punktu widzenia. Klub stwarza taką alternatywę dla naszej młodzieży, wspaniale organizuje czas, kreuje wspaniałe postawy, uczy naszą młodzież takiej dyscypliny, dyscypliny intelektualnej, emocjonalnej. To jest bardzo ważne, no i oczywiście na pewno przydaje się również w życiu codziennym.
O wadze tych zasad mówią sami zawodnicy. Karate nie bez powodu uchodzi za bardzo honorowy styl walki. Z badań przeprowadzonych w U S A i Japonii wynika, że uprawiający karate młodzi ludzie są najmniej podatni na narkotyki i najrzadziej sięgają po alkohol. Lekarze sportowi klasyfikują karate na pierwszym miejscu ex aequo z pływaniem wśród sportów mających najlepszy wpływ na harmonijny rozwój organizmu.
Myślę, że jest wiele czynników. Jednym z nich jest na pewno te, nazwijmy to, zasady, które i, i reguły, wartości, które kierują tym, tym, tą, tą sztuką walki. Natomiast nie, nie oszukujmy się, ale generalnie w małych miasteczkach nie ma zbyt dużego wyboru, prawda? Więc często jest tak, że ludzie trafiają, bo nie mają gdzie. Tak było może nie do końca w moim przypadku, ale tych e, Klubów sztuk walki niestety nie było za dużo. Ja zaczynałem od judo, a jednak karate wygrało. E, między innymi dla, dla młodego człowieka, jakim byłem, e, te wartości jeszcze nie były tak do końca zrozumiałe. Bardziej osobowość trenera, e, atmosfera w klubie i też zasady sportowe, jakby reguły samego, samego treningu, samych e, zawodów. Ale później z czasem te wartości, człowiek zaczął dostrzegać te wartości. Także myślę, że to jest cenne też.
A o takim podopiecznym jak Piotr Moczydłowski marzy chyba każdy sensei.
Mogę się pochwalić śmiało naszym najlepszym zawodnikiem Piotrem Moczydłowskim, który zdobył brązowy medal na Mistrzostwach Świata trzy lata temu oraz zdobył cztery razy Mistrzostwo Europy i pięć razy Mistrzostwo Polski seniorów. Także jest to bardzo, bardzo typowy zawodnik. Dziś również będzie wykonywał pokaz Tamashiwari, czyli rozbijanie twardych przedmiotów.
Umiejętności Piotra Moczydłowskiego wzbudziły zachwyt. On sam, jak twierdził, nie czuł się gwiazdą, ale był zaszczycony, mogąc uświetnić uroczyste obchody jubileuszu klubu.
Przeżyłem też swoją młodość, moje naj, chyba najważniejsze lata, jeśli chodzi o wychowanie młodego człowieka, kształtowanie charakteru. A ja wspominam je bardzo dobrze, zawsze z sentymentem wracam do Szczytna, tutaj na treningi też. Wielu przyjaciół, znajomych jest między innymi ze środowiska karate. Także same superlatywy, cieszę się, że generalnie tak się moja droga sportowa potoczyła, bo było różnie. Wcześniej różnych sportów próbowałem, a w końcu trafiłem tutaj. Właśnie w tej szkole zaczynałem swoje zajęcia, jeszcze nie było tej pięknej hali.
Na macie w hali Wagnera zmierzyli się także w dwóch walkach karate Kyokushin w systemie full contact Adrian Staszewski ze Szczytna, mistrz Polski seniorów z dwa tysiące jedenastego roku w kategorii do sześćdziesięciu pięciu kilogramów i Konrad Kozubowski z Bartoszyc, aktualny mistrz Polski seniorów w kategorii do sześćdziesięciu pięciu kilogramów oraz Gerard Will ze Szczytna, aktualny mistrz Polski seniorów w kategorii do osiemdziesięciu kilogramów, z Dawidem Łukawskim z Augustowa, mistrzem Europy juniorów z dwa tysiące jedenastego roku w kategorii do osiemdziesięciu kilogramów. Mistrzowskie walki poprzedziły prezentacje szczycieńskich klubów judo, aikido, jiu-jitsu, boksu i M M A.
Każdy sport walki ma coś fajnego, każdy ma coś, co jakiś taki magnes, taką, taką nutkę czarodziejską. Natomiast kiedyś było bardzo popularne karate i było tylko karate, więc ludzie tłumnie chodzili po wyjściu smoka, to już w ogóle było fantastycznie. Natomiast teraz jest do wyboru, jest M M A, jest jiu-jitsu, jest, jest wiele różnych innych form i teraz już trafiają do sekcji naszych dzieci, które troszkę więcej wiedzą, chcą mieć konkretnie judo, a nie chcą na przykład boksu. Chcą mieć karate, a nie na przykład judo. I, i to w ten sposób jest to dozowane. Często się zdarza, że to są na przykład rodzice, którzy kiedyś trenowali karate, przysyłają teraz swoje dzieci.
Dzieci to mocna część szczycieńskiego klubu. Najpierw nie mogły doczekać się rozpoczęcia gali, potem swojego występu. A kiedy już miały okazję pokazać pełnię swoich umiejętności, okazały się nie mniejszymi gwiazdami niż ich utytułowani koledzy.
Klub liczy obecnie około sto dwadzieścia do stu trzydziestu osób, bo to jest taka zmienna. Ćwiczymy w Szczytnie i w Pasymiu. Mamy nasze tutaj okolice najbliższe. Można się do nas w każdej chwili dołączyć. Od przedszkolaka praktycznie od sześciulatku, sześciolatki już ćwiczą z nami, a nawet moje dzieci, które mają cztery latki bliźniaki, już zaczynają chodzić na treningi, także mogą nawet młodsze, jak, jak sobie dają radę. I praktycznie to w każdym wieku, bo każdy znajdzie coś dla siebie.
A o tym, że karate jest dla każdego, najdobitniej chyba przekonał Ryszard Kalisz, który w niespodziewanej walce zmierzył się z Piotrem Zembrzuskim.
Szpagatów co prawda nie było, ale prosto przeszli do walki. I brawa, proszę Państwa, brawa, no przecież nie może być inaczej. Widzę, że zawodnik kapeluszu nogi ma opanowane.
Gimnazjum numer jeden imienia Henryka Sienkiewicza w Szczytnie przez ostatni tydzień gościło młodzież z Miejskiego Gimnazjum w Herten. Współpraca szkół trwa od czerwca dwa tysiące ósmego roku. W ciągu minionego tygodnia pobytu w Szczytnie młodzi Niemcy mieli okazję poznać jego historię, zwiedzając Muzeum Mazurskie, obejrzeć panoramę z wieży widokowej oraz przemierzyć szlak mazurskich pofajdoków. Młodzież z Niemiec wraz z opiekunami była także z wizytą u burmistrz miasta Danuty Górskiej. Oficjalne pożegnanie młodych Niemców odbyło się w auli Gimnazjum numer jeden w piątek dwudziestego ósmego września. Uczniowie w mieszanych grupach przygotowali dla zebranych gości prezentację z pobytu w Szczytnie. Kolejna wizyta już za rok. Galeria Sztuki Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie zaprasza na wystawę Czas Dawida Marszewskiego. Wernisaż piątego października o godzinie siedemnastej.
Miejski Ośrodek Sportu w Szczytnie rusza z zapisami do swoich lig. Już po raz ósmy drużyny będą mogły zmierzyć się w halowej piłce nożnej. Po sukcesie poprzedniej edycji po raz drugi ruszy Liga Koszykówki. Pierwszy raz natomiast wystartuje Liga Siatkówki. Zapisy są przyjmowane do dwudziestego października.